Policka młodzież wykonała pierwszy krok w dorosłość, biorąc udział w organizowanych przez OHP targach pracy. Zachodniopomorska Wojewódzka Komenda OHP w Szczecinie zorganizowała targi pracy dla młodzieży. Wydarzenie trwało 2 godziny i było dedykowane wszystkim młodym osobom, które marzą o swojej pierwszej pracy, praktykach, stażu lub chciałyby lepiej poznać lokalnych pracodawców i zdobyć cenne informacje na temat rynku pracy.
Dzisiaj specjalnie dla młodzieży, dla uczniów Szkoły Białej w Policach zorganizowaliśmy targi pracy, które pomogą im, liczymy na to, znaleźć wymarzoną pracę i podniosą ich umiejętności i kompetencje.
Inicjatywa OHP została zorganizowana w Zespole Szkół w Policach, co umożliwiło pełny dostęp dla wszystkich zainteresowanych z terenu gminy, ale także z całego powiatu. Targi pracy były wyjątkową okazją, aby spotkać przedstawicieli z różnych branż i instytucji, czy nawiązać kontakty zawodowe. Można było także skorzystać z konsultacji ze specjalistami sanepidu czy doradców Urzędu Pracy i zapoznać się z aktualnymi ofertami pracy sezonowej, głównie w gastronomii i handlu, a także poznać narzędzia i możliwości dedykowane osobom młodym, dopiero wchodzącym na rynek pracy.
My jako Powiatowy Urząd Pracy wspieramy także zatrudnienie osób młodych. Mamy na przykład specjalnie dedykowany program finansowany ze środków unijnych dla osób od 18 do 30 roku życia. I w ramach tego projektu możemy tutaj przyznać fajne wsparcie w postaci na przykład szkoleń. Takie osoby młode mogą się przeszkolić i zgodnie z potrzebami, swoimi indywidualnymi predyspozycjami i iść do pracy zgodnie z zapotrzebowaniem składanym przez naszych pracodawców.
Uczestnicy mieli możliwość zapoznania się z ofertami pracy w służbach mundurowych, np. w Straży Pożarnej czy Służbie Więziennej. Pracowników szukała również Grupa Azoty, Decathlon czy nowo otwarta Szczecińska Fabryka Wody.
Dzisiaj jako Fabryka Wody przyjechaliśmy z wieloma ofertami pracy dla ludzi młodych, począwszy od gastronomii, po służby porządkowe, po instruktorów fitnessu, aqua, aerobiku, po oczywiście animatorów rekreacji i organizacji czasu wolnego.
Podczas targów można było również wziąć udział w warsztatach rozwoju zawodowego, które pomagają młodym lepiej przygotować się do wejścia na rynek pracy. Specjaliści udzielali cennych porad dotyczących pisania CV, przygotowania do rozmów kwalifikacyjnych oraz wyboru ścieżki kariery. Wstęp na targi pracy był bezpłatny, co umożliwiło szerokiemu gronu młodzieży skorzystanie z tej wyjątkowej inicjatywy. Organizatorzy zachęcali do zrobienia pierwszego kroku w kierunku swojej kariery zawodowej.
Zależy nam, aby młodzi ludzie dzisiaj znaleźli swoją wymarzoną pracę i podnosili swoje kompetencje.
Zachodniopomorska Wojewódzka Komenda OHP po raz kolejny pokazała, jak ważne jest wspieranie młodzieży w ich rozwoju zawodowym, oferując nie tylko oferty pracy, ale także wartościowe warsztaty i możliwość konsultacji ze specjalistami.
Targi pracy w Policach były doskonałym przykładem na to, jak efektywnie wspierać młodych ludzi w ich drodze do zawodowego sukcesu.